Nazwa stolicy Chin występuje w tekstach bardzo mało znanej polskojęzycznej piosenki. Dzisiaj jest wtorek, dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nazwa stolicy Chin występuje w tekstach bardzo mało znanej polskojęzycznej piosenki. W dzisiejszym wpisie podzielę się swoim ostatnim odkryciem tej piosenki oraz ciekawego albumu zawierającego ją. Ostatnio po wyszukaniu nazwy stolicy Chin w miejscowniku Pekinie, na chińskiej aplikacji do słuchania muzyki Q Q Music, odkryłem Szlugi Setki pierwszej Inne Linie, która jest jedną z piosenek zawartych w ciekawym albumie BEAUTY wydanym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i składającym się z sześciu utworów przypisywanych artyście KLAXONE, który prawdopodobnie jest mało znany. Ta piosenka zawiera takie teksty, w których nazwa stolicy Chin wielokrotnie występuje: Wciągam się w miasto jak w Pekin, Rekin Reskin Pekin pestki, i Pestki Pekin Ludzie z Gredki. Z jakiegoś powodu słowa Pekin Ludzie pojawiły się przy wyszukaniu Pekinie. Uważam album za ciekawy ze względu nie tylko na sześć unikalnych utworów zawartych w nim, ale też na jego intrygującą okładkę, na której mężczyzna w czerni kładzie swoje lewe ramię na kobiecym manekinie bez kończyn. Po wyszukaniu imienia tego artysty na YouTubie widziałem wyjątkowo niskie liczby wyświetleń każdego jego utworu. Nowy poziom jest jego najbardziej wyświetlanym utworem, który w tej chwili ma sześćdziesiąt dwa wyświetlenia. Może właśnie zastanawiacie się, dlaczego oddaję uwagę temu albumowi i chcę napisać wpis, który jest niemu poświęcony. Po pierwsze, intrygująca melodia i mocny rytm w każdym z sześciu utworów spodobały mi się. Sądzę, że są motywacyjne do treningu lub biegania. Po drugie, we wpisie opublikowanym dwudziestego piątego maja napisałem, że raczej chcę zostać sam. Podczas słuchania tego albumu naprawdę czuję, że jestem całkiem sam, ponieważ jest bardzo mało znany. Ponadto jestem prawie pewien, że oprócz samego autora nikt nigdy nie napisał niczego o tym albumie, więc czuję się naprawdę wyjątkowy, szczególnie jako Chińczyk, który słuchał całego albumu.